Witam was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku sobie tak pokrótce porozmawiamy. Ja wam pokażę, co ja wam powiem ciekawego. Po pierwsze, zobaczcie, poidełka się już sprawdzają, samiczka już pije. Kafel je wyciągłem już. To tak, jeszcze nam się nie wykociła. Tak na starcie wam powiem. Ale chyba dzisiaj się nam okoci już. Dzisiaj albo jutro, bo widocznie się nam będzie kociła w tym drugim terminie, 3 kwietnia. Tu jest samczyk. Też korzysta z poidełka. To są młode jest. A mamy młode króliczki. A i chciałem powiedzieć, dzisiaj mamy czwartek. Wy ten odcinek będziecie widzieli dopiero w piątek. Chciałem wam powiedzieć, że mija już 2 tygodnie daily. No i chyba skończymy to daily może jakoś w sobotę albo coś. Albo może w niedzielę skończymy daily. Od poniedziałku będą odcinki wlatywały normalnie, tak 2-3 odcinki w tygodniu. Jak coś będę miał, to wam wrzucę. No po prostu tak jakoś tak jest pod tym filmem, mamy każdy mało łapek. To jakoś tak słabo to wygląda. No, chodzą już głodne wszystkie. Ale fajne szczurki. I chciałem powiedzieć, że już mam plany na klatkę. Plany są zrobione. Nie lejemy, nalejemy i do pełna już. Plany są zrobione. Teraz tylko trzeba obciążyć budżet. O, ta butelka taka jest nie za bardzo. Jakby piły więcej, to bym sobie konewką lał, ale to na razie nie. Plany tej klatki wam pokażę może tak w którymś odcinku, może jakiś już po daily. Klatka będzie stała w tym miejscu, mogę wam tyle powiedzieć. Będzie taka klatka 9-komorowa. Tyle mogę wam zdradzić. Czyli chyba kończymy. W niedzielę będzie ostatni dzień daily. Będziemy mieli 2 tygodnie ponad. Prawie 3. No 2 tygodnie i 3 dni powiedzmy. Dobra. Damy sobie marcheweczkę królikom. Jeszcze wam muszę coś pokazać, co zrobiłem ostatnio. Już to zrobiłem w sobotę. Ale wam tego nie pokazywałem.
A mianowicie zrobiłem tutaj bramkę już sobie. Już ją używałem na odcinkach, zapomniałem wam pokazać. Bramka, o. To mam teraz lepiej jest. A nie muszę teraz wchodzić naokoło. No. I tutaj sobie damy jeszcze jej marcheweczkę. Ciekawe, jakie tam się okoci. Aha, no i pod tym filmem możecie pisać. Możecie mi pisać pod tym filmem, ile sztuk może być ta młoda. Po prostu jak kto zgadnie, ile ma sztuk, to ja po prostu go wyróżnię na filmie. Ale nie piszcie mi na przykład od 9 do 12, od 6 do 10, ponieważ ja nawet takich osób nie biorę pod uwagę, bo to bez sensu. Takie zgadywanie. Piszcie po prostu takie jedno pytanie. 8 sztuk, 7, konkretnie się zdecydujcie. A to jest jeszcze młody damy. Musicie być zdecydowani. Też wam pisałem, czy byście chcieli taki odcinek z ważenia tych królików. Nikt mi nie odpisał. Wstawiłem też posta na swoją stronę, na swój profil na Facebooku. Chyba też mi nikt nie odpisał. No a to cóż tam, może teraz mi odpiszecie. I teraz się to, że nie oglądacie niektórych filmów do końca, a ja takie wiadomości właśnie pod koniec filmu właśnie mówię. I to jest to właśnie. Teraz jeszcze sprawdziłem, może maluszka z tym mogę. Może jakieś wam pokażę. A, jeszcze muszę tę samiczkę odebrać. Samiczka. Tak, spokojnie, spokojnie. Włączyłem tę lampkę. O, jakie fajne. Zobaczcie tak, jaki duży jest, on największy. Fajnie, jak to była samiczka, ale się zostawił. Mają otwartą oczka, zobaczcie. Dzisiaj kończą, czekajcie. 7-11 dni. Ale fajne są. Tu mam jednego. Dobra, jeszcze jednego pokażę. Jest drugi. Też otwierają oczka już. Zobaczcie, jak to mamusi idzie. Czekajcie, 7, w poniedziałek miały 7 dni. 8, 9, 10, 11 dni mają, no tak jak mówię.
Najedzone grubaski. Przykryjemy was. A tam samiczka ładnie wychowujesz, nie? Ładnie wychowujesz młode, ładnie. Może jeszcze zostaniesz u mnie w hodowli dłużej, będziesz tak ładnie wychowywać. A, nie wiem sobie wodę wlać. Stan się tych młodych nie zmienił, tak jak było, jest 7 sztuk. Dzisiaj może sobie pochodzę po materiał do nową klatkę. Jeszcze muszę wszystko wymierzyć. Czekajcie, włączę lampę. No, wymierzyłem już wszystkie klatki, tylko teraz będę musiał wszystko sobie tutaj przeliczyć, na przykład ile będę potrzebował desek. Będę robił podłogę z desek, a ściany z płyty OSB. Wtedy klatka mnie wyniesie taniej, niż bym robił z desek. Bo u mnie deski kosztują metr sześcienny 700 zł. Dzisiaj musiałbym mieć takie 2 metry sześcienne, żebym całą klatkę to wyszło mnie ponad 1400 zł, plus siatka, plus tutaj te wszystkie ramki do drzwi, zrobił drewniane. Tutaj też takie te muszę mieć, żeby to ładnie wyglądało. Siatka, to bym miał więcej, klatka około 2000. Około 2000 i do tego muszę jeszcze kupić akcesoria za około pewnie 4-6 stówek. Trochę to wyniesie, ale nic. Wszystko się robi z pasji. Trawka trochę jeszcze mokra, wczoraj podlewaliśmy, jak widzieliście. Jeszcze mokro, ma podleję sobie dzisiaj wieczorem. No, wszystko w tym odcinku chyba. No i trzymajcie się. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby dyndał. Cześć.